Witam Was serdecznie i zapraszam na kolejne, 17. już spotkanie z Rabbi Jehudą Leib Halevi Aszlagiem i jego komentarzem do księgi Drzewo Życia Ari, Talmud 10 Sfirot. Znajdujemy się na stronie 16 w drugim rozdziale pierwszej części TES, Histaklut Pnimit, wewnętrzne wpatrywanie. Baal HaSulam przechodzi do kolejnego tematu, który w skrócie opisuje w podtytule. Wyjaśnienie o tym, co powiedzieli mędrcy. Cytat. Dlatego przygotowana jest praca i przyłożenie wysiłków dla wynagrodzenia dusz, bowiem ten, kto spożywa to, co nie jest jego, on boi się patrzeć w lico. I mówi Baal HaSulam, i żeby cokolwiek zrozumieć, choćby odrobinę w tym wysokim miejscu, niezbędnym jest rozprzestrzenić się w słowach, czyli wyjaśnić bardziej szczegółowo. Kiedy zgłębiamy teksty Ari i TES, my powinniśmy być wewnętrznie nastawieni na to, że z jednej strony my jakby chcemy coś zrozumieć, ale z drugiej strony niczego nie rozumiemy. Lecz po prostu włączamy się w wyższego i wchłaniamy w siebie to, co on nam mówi, bez względu na to, co ja z tego rozumiem. Moje rozumienie tego jest tutaj nieważne. Po prostu wchłaniamy to w siebie i potem ono zaczyna w nas pracować. I takie nastawienie powinno być, bo człowiek wewnątrz idzie zawsze na dwóch liniach, jak na dwóch nogach. W lewej linii trzeba starać się choć cokolwiek zrozumieć, a w prawej trzeba całkowicie oddać się tak, że ja niczego nie chcę zrozumieć, a tylko wchłaniam w siebie to, co on mówi. I te dwie skrajności w duchowym trzeba połączyć. I to połączenie daje nam średnią linię.
I Baal HaSulam mówi: i my badamy w granicznym, czyli w skrajnym, ostatecznym znaczeniu, całą tą realność, która jest przed nami, jej ogólny, ostateczny cel, bowiem nie ma działającego bez celu. A jeśli tak, to jaki jest ten cel, że z jego przyczyny wyprowadził błogosławiony, wyprowadził do życia, do istnienia całą realność, która jest przed nami w wyższych światach i w niższych światach. Jednak, jak już uczyli nas mędrcy w wielu miejscach, że wszystkie światy razem nie były stworzone inaczej, jak tylko dla Izraela, wypełniających Torę i przykazania, i jest to ogólnie wiadome. A wszystko, jak my wiemy, jest w jednym człowieku. Oddające Kelim jest to Izrael, od słów prosto do Boga. Ale niezbędnym jest zrozumieć to w badaniu mędrców, którzy zadali sobie pytanie, czy sensem stworzenia światów jest to, że stworzone one zostały po to, żeby nasłodzić jego stworzenia? Jeżeli tak, to po co potrzebne było błogosławionemu stwarzać nasz materialny świat, brudny i pełny cierpień? Przecież i bez tego mógł on oczywiście nasłodzić duszę tyle, ile by on zechciał. Po cóż więc on wprowadził duszę w ciało brzydkie i brudne? A wyjaśnienie tego jest takie, że i tutaj mamy cytat z wypowiedzi mędrców. Ten, kto spożywa to, co nie jest jego, boi się spojrzeć w lico. Dlaczego w lico, a nie w oczy, jak my mówimy? Wszystko tutaj ma sens.
Czyli w każdym otrzymaniu podarunku bezpłatnie znajdujemy wadę wstydu lica. Bo lico, twarz, jakby odczuwa wstyd. I żeby odsunąć od dusz tę wadę, stworzył on ten świat tak, że jest tutaj realność, czyli możliwość pracy, i znajdujemy, że nasładzają się w przyszłości od pracy swoich rąk, bowiem otrzymują swoje wynagrodzenie w zamian za swoje wysiłki i oni wybawiają się za pośrednictwem tego od tej wady wstydu. Do tej pory ich słowa. Czyli koniec cytatu. Czyli Stwórca stworzył ten świat dlatego, żeby tutaj człowiek swoimi cierpieniami i wysiłkami w pracy wybawił się od tego strasznego odczucia, że wszystko otrzymuje za darmo jako dar. Ja jeszcze czytałem w Zoharze pewne zdumiewające rzeczy i powiem o tym tak krótko, że człowiek powinien szukać nauczyciela, który będzie uczył go Tory. I kiedy go znajdzie, to powinien zapłacić mu tyle, ile będzie trzeba. Dlatego, że inaczej w żaden sposób nie wybawi się od oddziaływania złego początku. A skąd możesz wiedzieć, że znalazłeś prawidłowego nauczyciela? Jeżeli widać, że temu nauczycielowi przyświeca tylko jeden cel, zajmuje się tylko Torą liszma, czyli dla imienia, dla Stwórcy. Wszystkie jego czyny ukierunkowane są tylko na to, żeby podążać za celem Stwórcy i za niczym więcej, zarówno swoimi czynami, jak też wszystkim innym. U takiego nauczyciela można się uczyć i każdą cenę możesz dać za tą naukę, dlatego że w ten sposób ratujesz swoje życie. I Zohar nie mówi, żeby szukać nauczyciela, który jest naprawiony, nie mówi o jego mądrości, wiedzy czy innych przymiotach, a mówi tylko, że powinien on być pogrążony w podążaniu do tego jednego celu. I u takiego możesz się uczyć.
A z drugiej strony ten nauczyciel, który zajmuje się Torą i Kabałą profesjonalnie i podąża do tego jednego celu, to on już nie musi nikogo szukać? Otóż nie. Bo Zohar mówi, że sam ten sprawiedliwy, autentyczny i prawdziwy cadik, czyli człowiek, który podąża do tego, żeby być cadikiem, on powinien szukać złoczyńców, żeby dać im duszę nefesz. Powinien robić wszystko, co możliwe, żeby złoczyńcę nawrócić i doprowadzić go do Stwórcy. I jak widzisz, Zohar mówi tylko nefesz, pierwszą, najmniejszą duszę. I mówi, że nie ma większej zasługi jak ta. Dlaczego nie ma większej zasługi? Zohar mówi, że tym samym ten cadik, który czyni wszystko dla tego złoczyńcy, i nie chodzi tutaj o takie naiwne i dziecinne czyny, o których mówią religie, ale ten cadik daje temu złemu człowiekowi duszę, kieruje go na dobrą drogę, na drogę dobra i tym samym on powoduje, że dobry początek pokonuje zły początek. Czyli tutaj, w naszym świecie, Stwórca pokonuje szatana. I przechodzimy do kolejnych rozważań Baal HaSulama, do kolejnego podpunktu. Jakie odniesienie ma praca w ciągu 70 lat do wiecznego nasłodzenia? I nie ma większego darmowego podarunku jak ten. I mówi Baal HaSulam. I te słowa mędrców są bardzo trudne ze wszystkich stron. I na początku trudno jest to zrozumieć. Przecież istota naszego celu i naszych modlitw jest, że od skarbnicy bezpłatnych podarunków my otrzymujemy jałmużnę. I powiedzieli mędrcy, że skarbnica bezpłatnych podarunków przygotowana jest tylko i wyłącznie dla dusz, które są największe na świecie.
I jeszcze bardziej ciężko jest nam zrozumieć sens ich wyjaśnień, że w otrzymaniu podarunku bezpłatnie znajduje się wielki niedostatek, czyli wstyd lica, który pojawia się u każdego, kto otrzymuje podarunek bezpłatnie, czyli niezasłużenie. I dlatego, żeby to naprawić, czyli żeby to doprowadzić do doskonałości, przygotował błogosławiony ten świat, w którym jest realność przyłożenia wysiłków i pracy, żeby w przyszłym świecie otrzymać wynagrodzenie w zamian za wysiłki i trudy ich rąk. I ich wyjaśnienia są bardzo dziwne, bowiem do czego jest to podobne? Można porównać to do człowieka, który mówi do swojego przyjaciela: pracuj ze mną jeden krótki moment, a ja za to dam ci wszystkie nasłodzenia świata i przyjemne ukojenie we wszystkie dni twojego życia. I nie ma większego bezpłatnego podarunku niż ten. Z powodu tego, że tego wynagrodzenia w żaden sposób nie można porównać z pracą, bowiem praca jest ona w tym świecie przemijającym, który nie ma żadnej wartości w porównaniu z wynagrodzeniem i nasłodzeniem świata wiecznego. Bo jaka może być ilościowa wartość świata przemijającego w porównaniu ze światem wieczności? A cóż dopiero mówić o odniesieniu jakościowym wysiłku w naszym świecie, który nie ma żadnej wartości w porównaniu z wynagrodzeniem. I jak powiedzieli mędrcy, w przyszłości święty błogosławiony On da jako nasłodzenie każdemu sprawiedliwemu 310 światów. A dlaczego on tutaj mówi, że 310 światów? Jeżeli weźmiemy gematrię Keteru, to jest to 620, a tutaj jest 310. To, co wchodzi w Keter, jest to 620 świateł. A to światło, które przechodzi od Keteru do Chochmy, czyli można powiedzieć światło, które otrzymuje Arich Anpin, jest to połowa, czyli 310 świateł. A sprawiedliwi w przyszłym świecie wzniosą się tutaj i na tym poziomie będą odczuwać te światy, czyli te 310 stopni wzniesienia się w świetle.
I dalej mówi Baal HaSulam, a cóż już mówić o tym, że część wynagrodzenia święty błogosławiony On daje w zamian za ich ciężką pracę, a pozostałe w bezpłatnym podarunku. A jeśli tak, to jaki więc jest pożytek dla mędrców w ich naprawie? Pozostaje przecież wada od wstydu lica w pozostałej części podarunku. Ale tych słów mędrców nie należy rozumieć w ich prostym znaczeniu, lecz jest w nich bardzo głęboki sens. On tutaj postawił pytanie. Za tą część wynagrodzenia, na którą oni zapracowali sobie swoją pracą w Torze i przykazaniach, pracą w pokonaniu złego początku, za tą część oni nie muszą odczuwać wstydu. Ale pozostałą, znacznie większą część wynagrodzenia otrzymują oni przecież jako darmowy podarunek. I nadal pozostaje niedostatek, wada wstydu. Jaka więc korzyść jest dla tych sprawiedliwych z ich ciężkiej pracy? I Baal HaSulam mówi, że tych słów mędrców nie należy rozumieć w ich prostym znaczeniu, lecz jest w nich głęboki sens. Ale my ten sens poznamy już na kolejnej lekcji. Na dzisiaj na tym zakończymy. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia na kolejnym spotkaniu.